Cześć moi drodzy, a w dzisiejszym odcinku vloga zapraszam Was na parking, o który się często pytacie. Jest to, kochani, parking przed miejscowością Głubczyce, przy granicy zaraz, i to jest parking, z którego dojeżdżają autokary firmy Itaka. Kochani, a zazwyczaj są to wycieczki objazdowe autokarem. I to są Włochy, Chorwacja, wycieczki na Austrię, na Pragę. Także yy, chcę Wam go pokazać z drona, w jakim miejscu jest fajnie położony ten parking, yy, parę takich ujęć. Yy, jest tu co zjeść, są toalety, bardzo fajne miejsce. Tu możecie sobie, słuchajcie, też yy, auta, czy tu można auta zostawiać, słuchajcie, często jest takie pytanie. Yy, myślę, że yy, to zależy od yy, tutaj właścicieli stacji. Kochani, a teraz zobaczcie, jak wyglądają autokary z yy, biura podróży Itaka. I jeszcze raz ujęcie na ten parking i stację benzynową MOL. No jak widzicie, ujęcie bardzo fajne, a jeśli będziecie mieć pytania dotyczące wycieczek objazdowych biura podróży Itaka, czy jakichś takich szczegółów dotyczących tego parkingu, to dzwońcie, piszcie do mnie Olo Kramarz pięćset pięć sto pięć trzy cztery pięć lub piszcie na rezerwację małpa mixtravel kropka p l. Pozdrawiam Was i mam nadzieję, że Jesteście zadowoleni z wycieczek Biura Podróży Itaka i z mojego serwisu. Do usłyszenia, do zobaczenia na w w w kropka mixtravel kropka p l.